Hi guys, witam was na naszym kanale. Jako iż niedawno minął rok, odkąd zaczęłam tak na poważnie tańczyć K-pop, stwierdziłam, że nagram taki film z najlepszymi tipami, jak zacząć tańczyć K-pop. A więc jeżeli chcecie zacząć tańczyć K-pop albo tańczycie już, to wydaje mi się, że ten film jest dla was. A więc na początku musicie sobie wybrać piosenkę, a w zasadzie choreografię. Szczerze, nie wpisuj Easy K-pop Dances w wyszukiwarkę YouTube'a, bo no to nie ma sensu tak naprawdę. Polecam Wam po prostu wybrać jakąś Waszą ulubioną piosenkę, czy choreografię, albo to i to i po prostu tego się nauczyć. Większość osób mówi, że lepiej wybrać prostsze choreografię, ale według mnie najlepiej wybrać po prostu piosenkę, z którą ma się vibe, czy tam choreografię, z którą ma się vibe, bo po prostu wtedy macie takie, że chcecie się tego uczyć, a jak macie taką jakby piosenkę, którą no nie przypadacie za nią czy coś, no to, no to tak średnio, a wiecie, to, że jest prosta, to nie znaczy, że będzie Wam się łatwiej uczyło, bo jeżeli nie przypadacie za tą piosenką, no to no to nie za bardzo wam będzie się tego łatwiej uczyło, więc po prostu weźcie fajną piosenkę, którą lubicie. Moja druga rada to znalezienie odwróconej wersji choreografii, a zrobisz to poprzez wpisanie artysty, piosenki i mirrored albo dance practice mirrored, coś w tym stylu powinno Ci wyskoczyć. Najlepiej uczyć się z dance practice, ale jeżeli nie ma ich, no to fancamy też są ok. Dzień przed polecam Wam obejrzeć, ile wlezie tej choreografii, żebyście wiedzieli mniej więcej, jak wygląda ta choreografia. Polecam obejrzeć jakoś plus minus dziesięć razy. No i oczywiście nie zapomnijcie o skupieniu się na osobie, której będziecie robić ruchy. Jeżeli jest to solowy artysta albo jakaś solowa piosenka, no to jest to łatwiejsze, ale jeżeli jest to jakaś grupa, to możecie wybrać głównego tancerza albo po prostu osobę, która śpiewa, lub osobę, która jest z przodu, jakby najbardziej z przodu. I ja właśnie preferuję wybrać osoby, które są z przodu najbardziej widoczne. Możecie patrzeć jeszcze na osoby, które robią większość ruchów, co robi większość? Nie wiem, czy wiecie, o co chodzi. To zdanie chyba nie miało sensu, ale wiecie, na przykład Cake. Chaeyoung robi tak, a reszta, no powiedzmy, że tak, a reszta członków robi tak. W sensie to członki robi tak. Więc jest tylko zależy od Was, czego wy chcecie się nauczyć. Następnym krokiem jest znalezienie tutorialu, oczywiście jeżeli chcecie się uczyć z tutorialu, bo możecie po prostu uczyć się z właśnie dance practice, czy tam czegokolwiek wy tam macie. Oczywiście nie zapomnijcie o rozciągnięciu się przed i po nauce tańca. Jeżeli jest to tylko możliwe, to używaj laptopa czy telewizora. Błagam, nie używaj telefonu. W telefonie jednak nie widać wszystkich szczegółów. Dla przykładu, gdy uczyłam się nowej piosenki Somi, myślałam, że jest to tak, ale jednak, gdy zobaczyłam na laptopie, jest to tak. Więc niby, niby nie jest to duża różnica, ale jednak jest to różnica. Jeżeli masz większe lustro w swoim domu czy pokoju, używaj tego lustra, ile wlezie. Ale jeżeli go nie masz, to spokojnie, nie przejmuj się, po prostu nagrywaj siebie. Nawet jeżeli masz lustro, to nagrywaj siebie, Bo może się okaże, że czegoś nie zauważyłeś i coś możesz robić źle. Oglądając się po prostu zauważysz rzeczy, których no nie zauważysz za bardzo. Jest to też fajne, bo możecie sobie zobaczyć progres, jak wam szło na początku, jak wam teraz idzie. Podziel choreografię na części. Możesz podzielić tak jak zwyczajnie się dzieli, czyli intro, wers pierwszy, pre-chorus, pre-chorus, I don't know, chorus i tak dalej, i tak dalej. Ale możesz sobie to jeszcze na mniejsze części podzielić. No, intro zazwyczaj jest dość krótkie. Możesz sobie podzielić pierwszy wers na dwie części, pre-chorus też jest zazwyczaj krótki. No i chorus sobie możesz też podzielić na dwie części, ale jeżeli to dla Ciebie nadal jest za dużo, to możesz sobie na przykład podzielić na osoby, które śpiewają. Na przykład jeżeli dany wers śpiewają trzy osoby, to dzielić sobie na te trzy osoby. Pamiętaj, że jeżeli miałeś już dużo prób zrobienia jakiegoś ruchu i nawet ci on nie wychodzi, to nie przejmuj się tym. Totalnie się tym nie przejmuj. Spróbujesz kolejnego dnia, może ci wtedy wyjdzie, a jeżeli nie, to kolejnego jeszcze spróbujesz. Jeżeli ogarnęłaś, ogarnęłaś już jakąś część, to przećwicz ją z muzyką, oczywiście w zwolnionym tempie. Jeżeli już mniej więcej ogarnęłeś lub ogarnęłaś daną część, zatańcz ją bez muzyki. Możesz sobie nucić, możesz sobie śpiewać, albo w sumie to nic nie robić, możesz jeszcze sobie liczyć, ale szczerze ja nie jestem za bardzo dobra w liczeniu. Nie jest to dla mnie, chciałam się nauczyć, ale nie wyszło mi, no cóż. A tańczenie bez muzyki i bez patrzenia na idoli właśnie pomaga nam, dlatego że wtedy widzimy, co łapiemy, co nie do końca, co tam nam się myli troszeczkę, więc wydaje mi się, że to jest spoko. Ale jeżeli nadal Wam coś nie wychodzi, nie czajcie za bardzo, to ta metoda jest totalnie dla Was. Jest to po prostu uczenie kogoś innego. Znaczy możecie kogoś innego uczyć, ale głównie chodzi mi tutaj o to, żebyście albo sobie mówili, albo szeptem, albo w myślach, whatever, mówili sobie, tłumaczyli te kroki, jakbyście kogoś uczyli. Dzięki temu bardziej dokładnie zrozumiecie wszystkie kroki, no i po prostu szybciej to zapamiętacie. Ale jeżeli już uczyliście kogoś, nadal jest ten jeden ruch, który Wam nie wychodzi i w ogóle masakra, to sobie rozdzielcie wszystko na ręce i na nogi, na górę i na dół. Dla przykładu zaczęłam się uczyć Cake od ITZY i jest taki ruch, właśnie, no to jest niby, to jest niby proste, ale gdy ja to próbuję łączyć z nogami, w ogóle masakra. Więc robię sobie wszystko osobno i później to po prostu łączę razem. Jeszcze mi nie wyszło, ale może dzisiaj mi wyjdzie, bo wczoraj, w sumie wczoraj uczyłam się też późno, więc no to może dlatego. Ten punkt jest naprawdę ważny, żebyście nie zapomnieli niczego, więc załóżmy, uczycie się aktualnie chorus i już się go nauczyliście, ale wiadomo, nauczyliście już się intra pierwszego wersu i pre-chorus. A więc żebyście niczego przypadkiem nie zapomnieli i żeby Wam się wszystko jeszcze dokładnie utrwaliło, powtarzacie od początku, czego się nauczyliście, Do końca, w którym aktualnie jesteście. Już wam tak prawie wszystko powiedziałam, ale zdałam sobie sprawę, że zapomniałam opowiedzieć o prędkości. A więc ja zaczynałam uczenie się od prędkości zero przecinek pięć i później stopniowo o pięć setnych idę do góry, aż nie będzie normalnej prędkości, wiecie, full speed, normal speed, full, normal. You know what I mean, okay? No i co, powoli dochodzimy do końca tego odcinka, bo jest tu już ostatni tip. Nie wiem, czy on tak się za bardzo zalicza, ale jest to po prostu słuchanie tej piosenki tak mniej więcej raz dziennie. No i co, mam nadzieję, że taki wam się spodobał. Jeżeli tak, to oczywiście nie zapomnijcie o łapce w górę, subskrypcji tego kanału, aby być na bieżąco. No i co, wpadnijcie na mojego Instagrama, na mojego TikToka. No i co, to było wszystko. Życzę wam miłego dnia, wieczoru, popołudnia, yy, poranka czy coś. Whatever. Love you guys and bye bye.